Witam ponownie w tym tygodniu na konferencji prasowej Projektu Włocławek, tym razem wspólnie z przedstawicielami włocławskich skate'ów. Dzisiaj są z nami jak gdyby dwa środowiska, bo dwóch rolkarzy i jeden użytkownik B M X-a. Konferencja została zwołana tak naprawdę w trybie bardzo, bardzo błyskawicznym. Dotyczy pojawienia się na stronie Urzędu Miasta informacji dotyczącej unieważnienia przetargu na skatepark, który jest jak gdyby wynikiem zwycięstwa w głosowaniu na inwestycje budżetu obywatelskiego. Przypomnę, że na początku roku przez kilka miesięcy prowadzone były konsultacje, których podjął się koordynacji Projekt Włocławek i to ci młodzi ludzie między innymi, ale ich była dość duża, duża rzesza, z czego szóstka została wyznaczona po dwóch z każdego środowiska, bo brakuje tutaj jeszcze deskorolkarzy. Brały, ci młodzi ludzie brali udział w konsultacjach prowadzonych przez Wydział Inwestycji, kontaktowali się bardzo często z urzędnikami, potem z firmami, które przyszły, przyjechały do Włocławka, obejrzały ten teren przy międzyosiedlowym basenie miejskim, wykonały projekty, ale te projekty zostały wykonane tak naprawdę na podstawie projektów, które ci sami młodzi ludzie w bardzo poważnych programach graficznych wykonali i tak naprawdę te projekty no, znalazły, znalazły się w tej, w tej ofercie. Przetarg odbył się w zeszłym tygodniu, przypomnę, no nie, dwa tygodnie temu. Miał być, mia, wygrała, wygrała jedna firma i tutaj jak gdyby zaczęły się schody, dlatego że Urząd Miasta miał, znaczy w przetargu, znaczy w budżecie obywatelskim było sto pięćdziesiąt tysięcy, Urząd Miasta w wyniku procedury dysponował kwotą sto czterdzieści cztery tysiące złotych, a firma dała kwotę ponad dwukrotną, prawie, prawie trzystu, trzystutysięczną. Zanim jak gdyby zreasumujemy to, to ja oddam głos chłopakom ze, skate, ze skateparku, może się przedstawcie z imienia.
Kacper.
Igor. Mikołaj.
No więc najgorsze w sumie to, że cały czas braliśmy udział, chodziliśmy na konferencje, spotkania, umawialiśmy się na skateparku, poza skateparkiem, w domu, w jakichś salach różnych i tak dalej. Robiliśmy projekty, wszystko sami praktycznie przygotowaliśmy. Kontaktowaliśmy się i z mediami, i z urzędem, z ludźmi najróżniejszymi. A najgorsze z tym wszystkim chyba to, że mimo wszystko zostaliśmy niepoinformowani jakoś drogą mailową czy telefoniczną, tylko na zasadzie po prostu wstawili link na jakimś Facebooka albo coś i wyszło, że skateparku nie ma, no.
No dobra, no to robiliśmy też projekty właśnie sami i tak dalej. Braliśmy to praktycznie w każdej konferencji, spotkaniu, czy czym było możliwe udział. No co, no staraliśmy się, długo nam to w sumie zajmowało czasu. Wyznaczyliśmy dwie firmy tak naprawdę, które byśmy chcieli najbardziej, żeby one robiły skatepark. Wyszło, że robiła jedna firma skatepark, akurat ona wygrała przetarg, z czego byliśmy zadowoleni. No ale no wiadomość wyszła taka, jaka wyszła, ale w dalszym ciągu mimo wszystko chcemy się kontaktować z urzędnikami i tak dalej, abyśmy się dogadali po prostu i próbowali jeszcze z tym skateparkiem, nie wiem, jakiś może mniejszy albo zmienić coś, no nie wiem, po prostu żebyśmy jakoś się postarali jeszcze.
Czy my ze swojej strony deklarujemy, że nadal chcemy koordynować te konsultacje. Rozumiemy, że przepisy mówiące o zamówieniach publicznych nakładają bardzo poważne prawne obwarowania na zarówno prezydenta, jak i, jak i ratusz. I prezydent nie mógł tak naprawdę przyjąć tej oferty, no bo sto czterdzieści cztery tysiące, a trzysta tysięcy, no jest skromniutka różnica, po jeszcze raz tyle. I tutaj tak naprawdę nie chodzi nam o to, że ten przetarg został unieważniony. Chodzi nam o kwestię, że chcemy rozmawiać i z tej strony deklarujemy to, że wystąpimy do pana prezydenta o próbę znalezienia rozwiązania. Wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, mam, mam wrażenie, że chłopacy również zdają sobie z tego sprawę, że budowa tego skateparku się nam odsuwa, tak? I, i może być tak, że on będzie dopiero w przyszłym roku. No takie jest prawo, prawa, prawa nie przeskoczymy póki co. Jednak yy, chcąc osiągnąć ten dialog, żeby ten, ten dialog był rzeczywiście z każdej strony, żeby wszyscy się traktowali po partnersku, no chcemy wypracować taki model dialogu, taki model porozumie-, porozumiewania się na linii obywatele, w tym przypadku użytkownicy skateparku wspomagani przez organizację pozarządową, jaką jest Projekt Włocławek, na linii władza, władza samorządowa, żeby to wyglądało tak samo, jak wyglądało do przetargu, bo, yy, bo mam, mam, mam nadzieję, że nie macie zastrzeżeń do, do komunikacji z urzędem przed przetargiem. Był po prostu rewelacyjny. Była naprawdę w każdym momencie urząd był do dyspozycji i każda informacja była konsultowana, każda, no powiem, każdy drucik, każda rurka była do, do tego stopnia, to wszystko było, było, było konsultowane i chcielibyśmy tą formę dialogu obywatele, władza samorządowa utrzymać, bo ona się sprawdziła. Dlatego y, zwołaliśmy tutaj Państwa nie po to, żeby wyrazić swój sprzeciw przeciwko unieważnieniu przetargu, bo rozumiemy, że on musiał być unieważniony, ale żeby po prostu y, powiedzieć, że chcemy, znaczy tak, że my traktujemy pana prezydenta i Urząd Miasta jako dobrego partnera i chcemy być tak samo traktowani. Dziękuję.
A czy, czy już jakieś koszty zostały poniesione na przykład między innymi ze względu na projekty?
No mi się wydaje, że skoro było sto pięćdziesiąt, a jest sto czterdzieści cztery, to sześć tysięcy gdzieś zostało już yy, poniesione. No nawet kwestie proceduralne przygotowania planu zagospodarowania i, i tak dalej, no to no są to też pewne koszty, które no, z racji przepisów prawnych i z racji tego, że urząd to jest instytucja, no musiały być poniesione. No to mi się wydaje, że wszyscy rozumieją. Prawda?
No dobrze, ale sto pięćdziesiąt a trzysta, no to jest różnica dwukrotna. To dlaczego wzrosła nagle ta oferta?
Znaczy, jak gdyby nie mogę się wypowiadać za firmę, tak, która wystartowała w przetargu. Mam, mam tylko takie przypuszczenie, że mogło być tutaj pewne niezrozumienie ze strony firmy startującej w przetargu, bo była mowa, że to jest pierwszy etap. I może to jest tak, nie wiem, dopiero będzie, chcemy na ten temat rozmawiać, chcemy dowiedzieć się wszystkiego, bo mogło być tak, że firma dała ofertę na całość, a może tak naprawdę tylko na ten pierwszy etap i nagle rzeczy, które były na etapie konsultacji, no, wzrosły o pewną kwotę, prawda? I to jest już teraz kwestia, w której no, muszą wziąć udział wszyscy uczestnicy dotychczasowego dialogu, czyli musimy zapytać firmę, dlaczego nie sto pięćdziesiąt, tylko, tylko trzysta. <clears throat> Musimy, jak gdyby, chłopacy muszą sami zdiagnozować, co, jeżeli mamy rzeczywiście tylko sto pięćdziesiąt, to co, co na dziś jest naj, naj, najlepsze i co w pełni jak gdyby na, na dziś pokryje ich potrzeby i na przykład nie będzie sześć czy siedem przeszkód, tylko będą trzy czy cztery, ale takie, które ich usatysfakcjonują, a potem będą robić wszystko, żeby w przyszłorocznym budżecie znalazły, znalazło się reszta pieniędzy albo następna część, która pozwoli na to, że nie wiem, za trzy cztery lata Włocławek będzie posiadał w pełni profesjonalny skatepark, taki jak ma, nie wiem, Toruń, Gdańsk, no, tam, tam gdzie jeździcie, tak?